Drugi wyścig kategorii MX2, proszę Państwa. Kto będzie miał ten hole shot? Kto będzie najszybszy na starcie? Czy będzie to ponownie Tom Vialle? I poszli. Och, tam Vialle jednak chyba nie da rady. Jednak, ależ pięknie tutaj poszedł. Z tyłu była jakaś mała kraksa. No i znowu mamy, proszę Państwa, starą, dobrą czołówkę na czele zawodników, którzy nas do tego przyzwyczaili. No ale zobaczmy, Guadagnini jeszcze bliżej. Toma Viala próbuje po zewnętrznej się napędzać, ale bardzo ładnie. Oj, sprowokował go do błędu. Guadagnini tutaj nie utrzymał się w kolejnie, ale to wcale nie znaczy, że Tom Vialle może sobie spokojnie na tej pierwszej pozycji jechać. I to jest Bastien Beckdam, numer 403. No to jest sensacja. Matys Boisram, proszę Państwa. I tu Guadagnini, który no, mocno ucierpiał. Matys Boisram, ten 172 numer startowy, to jest na tej prostej jeszcze, więc może być no, mało ciekawie, tak to powiedzmy. Wilson Todd na czwartym miejscu po starcie, Thibaut Benistant piąty, Maxime Renaux szósty, czyli właściwie zaczyna lider klasyfikacji Maxime Renaux tak jak zaczął wyścig pierwszy, ale zobaczmy, bo tam gdzieś już powoli się pojawia charakterystyczna koszulka Maxima Renaux i numer 959 już na trzeciej pozycji. No, bardzo jestem ciekaw, jak tam będzie z tym Bastianem Beckdamem. 403 numer startowy. 20 Wilson Todd, o którym tyle mówiłem. 93, tam jest 193. 93 to Gess, 198 Thibaut Benistant. Maxime Renaux już na trzeciej pozycji. Potwierdzenie, że to Tom Vialle wygrał start. I to jest jego siódmy wygrany start. A jeśli przypomnimy sobie, że w czterech wyścigach nie jechał, a dwa kolejne, no to właściwie był taki występ symboliczny na zasadzie przy tak kontuzjowanej dłoni może się coś uda. No to właśnie Guadagnini obejrzał się jeszcze na niego Tom Vialle, co tam się zadziało z rywalem.
No i proszę Państwa, popatrzmy, gdzie nam się teraz pojawi Mattia Guadagnini, który no ewidentnie narzekał tutaj na ból ręki. Teoretycznie widnieje na ostatniej pozycji, przed nim René Hofer, który miał także bardzo pechowy start. Szukam Rubena Fernandeza, który jak widzieliśmy ucierpiał w pierwszym zakręcie pierwszego wyścigu. No ale na starcie Rubena Fernandeza nie ma, co oznacza, że spadnie w klasyfikacji łącznej mistrzostw. A przecież pamiętamy Fernandeza, który jeździł na piątej, na czwartej pozycji w mistrzostwach, to znaczy taką lokatę zajmował. A teraz bardzo pechowe wyścigi. No, ta dyskwalifikacja, która go dotknęła, właściwie tak nie do końca wiadomo dlaczego. W Turcji jakby taką bardzo negatywną, taki negatywny wpływ wywarła na Hiszpanię, któremu od razu przecież po tych pierwszych dobrych wynikach wróżono karierę w fabrycznym zespole w przyszłym sezonie, no ale na razie jeszcze musimy wszystko zobaczyć, jak to będzie. Dziewiąty Fernandez w łącznej punktacji. No nie wiem, może go nawet wyprzedzi Matys Boystram, ale chyba nie, bo ma 223. Gdyby zdobył nawet 25, to będzie tylko 248. Simon Langenfelder się wycofuje. No więc nadal, proszę Państwa, bardzo mieszane uczucia i mieszane osiągnięcia młodych chłopaków z Gasgasa. Popatrzmy z tej kamery, co tam się nam... O, tutaj od razu upadek właśnie Langenfeldera. René Hofer tam także uwikłany, trzyma się za rękę lewą, za lewe ramię Langenfelder. No a za tydzień Motocross Narodów. Langenfelder, jeśli dobrze pamiętam, to chociaż nie. I on zdaje się nie jest do końca przewidziany do startu.
Niedługo będzie połowa nominalnego czasu wyścigu, plus jeszcze oczywiście te dwa okrążenia. No i tutaj dalej mamy walkę Jago Geertsa z Kajem de Wolfem. I dalej z tej walki niewiele wynika. Thibaut Benistant, 198 numer startowy, no jest także blisko. Maxime Renaux też nie zdołał specjalnie odjechać, więc można powiedzieć, że walka o drugie miejsce jest zacięta. Tom Vialle wypracował sobie ponad 3,8 sekundy przewagi. Ja bardzo jestem ciekaw, czy Tom Vialle potwierdzi w tym głębokim piasku, że wrócił do normalnej dyspozycji. Zastanawia mnie troszkę słabsza jazda Maxima Renaux, albo też dużo bardziej agresywna Thibaut Benistanta. No ale on musi jednocześnie uciekać przed Kajem de Wolfem. Wie, że jego niemal rówieśnik jest bardzo groźnym rywalem.
Arriva Geerts che ha perso qualche metro nei confronti dell'olandese dell'Husqvarna là davanti. Intanto arrivano Boldem, arriva Jed Beaton, arriva Isaac Gifting e arriva anche Roan van den Moosdijk, quindi si completa per il momento la posizione top 10, mentre attenzione Mattia Guadagnini entra nella top 20.
Na szóstej pozycji trzymał się ciągle Bastian Böckdam, numer 403. No i dalej jest na tej pozycji. Traci 7 sekund do Jago Geertsa i ma przewagę prawie 3 nad Jedem Beatonem. A więc dalej całkiem niezła jazda duńskiego zawodnika. W punktacji łącznej 20 miejsce, 64 punkty przed przyjazdem na Sardynię. No i było tutaj ostro. Przed przyjazdem na Sardynię tyle samo punktów miał Konrad Meus, który pojawił się tutaj po serii startów w Mistrzostwach Wielkiej Brytanii, wywalczył tytuł w MX2 w swoim kraju, o tym już mówiłem. A teraz jest na 10. pozycji, tuż przed Liamem Evertsem, który próbuje go nawet atakować. Tam jest dosyć blisko, niecała sekunda różnicy między tymi zawodnikami. O, widzą Państwo teraz 11. pozycja Evertsa, 12. Andrea Adamo na niefabrycznym Gasgasie. No i co ciekawe, Isak Gifting jest na 8. pozycji fabrycznym modelem Gasgasa, a Andrea Adamo 12. Simon Langenfelder widzieliśmy, że się wycofał. Matys Boystram także się wycofał po kraksie na pierwszym zakręcie. No, zobaczmy, jak sobie radzi przewidziany do reprezentacji Holandii na mistrzostwa na motocross narodów.
Numero 74, che è proprio l'Husqvarna che si trova in un Sandwich Yamaha con Renault, Benistant e Jago Geerts che lo tengono pressato lì in mezzo nella sua quarta posizione.
Roan van den Moosdijk dziewiąty. No proszę, niespełna 12, 13 minut minęło, 12:30 do końca plus dwa okrążenia i Tom Vialle już za chwilę będzie miał na rozkładzie pierwszego dublowanego
Arriva Bøkdam ancora in sesta piazza, niente male, ma alle sue spalle si stanno affacciando prepotentemente Jed Beaton e Isaac Gifting.
Eh sì, con
zawodnika. Ciekawe też popatrzeć, jak Jago Geerts po tej jeździe na pełny regulator teraz jakby zwolnił, może nie tyle zwolnił, co zmniejszył agresję, jakby łapał oddech, czekał na sygnał od teamu, kiedy ma ponownie postawić wszystko na jedną kartę, zaatakować. Guadagnini tymczasem przeskoczył na 18. pozycję. No, jedzie bardzo dobrym tempem. Minuta 58, ostatnie okrążenie.
Stanno per completare un'altra tornata, arriva Tom Vialle alla curva che sta prima per poi Sponda velocissimo come una furia Tom Vialle, arrivano alle sue spalle Maxime Renaux con
No oczywiście to nie jest tempo, które może zaimponować. Troszkę tylko słabsze ma Bastian Bøgdam. Więc być może coś tam jednak jest z motocyklem Guadagniniego, choć no ta wywrotka nie wyglądała na taką, właśnie oglądamy numer 101, nie wyglądała na taką, która mogłaby maszynę specjalnie uszkodzić.
Attenzione, caduta per uno dei piloti di vertice ed era credo Benistant forse, e allora Jago Geerts a terra.
Och, Kay de Wolf i Benistant!
E no, allora è fermo anche Kay de Wolf, inquadratore, sì, e sì, è anche che era stato in contatto con Benistant, che anche lui
No, bardzo jestem ciekaw, czy realizatorowi uda się wychwycić ten moment.
Vialle,
No, jak to było? Zobaczmy. Jago Geerts tam jeszcze. Ach, to leżał najpierw Benistant, a potem nie zdołał uniknąć wjechania w jego motocykl Kay de Wolf.
chissà se in un tentativo di attacco De Wolf c'è stato un contatto tra i due.
Niesamowity ten wypadek. Benistant, no, jakby nie miał siły, żeby ten motocykl do siebie pociągnąć.
Partire
No i oczywiście na tym korzysta Jago Geerts, awansując na trzecią pozycję. Czwartą odzyskuje Duńczyk Bøgdam.
Vialle, Renault, Geerts terzo, quarto Bogdan, quinto Beaton, sesto De Wolf,
Jed Beaton jest także przed De Wolfem. Gifting i Moosdijk przed Thibaut Benistantem, który spada na dziewiąte miejsce za nim Konrad Meus.
settimo è Gifting, ottavo Van Moerdijk e ancora nono Mewse, decimo no, allora scusate, non si è bloccato perché non ha passato anche Benistant, chiedo scusa, in nona posizione,
No, dramatyczna historia. Maxime Renaux tymczasem
lontanissimo e ha guadagnato grazie a questo piccolo errore, ma come detto qui è un
będą dublowali jadącego z numerem 766 Michaela Santnera, Austriaka.
Wolf.
No, już mówiłem o tym, że miał parę bardzo ładnych występów w zeszłym sezonie, ale przygasł potem zdecydowanie.
No i Geerts był blisko, był blisko i jakby odpuścił. Nie wiem, czy to na polecenie zespołu, czy po prostu znowu musi troszeczkę zebrać sił do kolejnego ataku. Bardzo wyczerpujący jest ten tor. Widzieliśmy po wywiadach, po pierwszych gonitwach, że zawodnicy chcieli i robili tak, żeby było na jak najkrótsze. Tom Vialle ciągle w okolicach 8 sekund ta jego przewaga. Nic się tutaj specjalnie nie zmienia. Zawodnik numer 28 jedzie po drugi sukces w Sardynii.
Il leader del campionato Maxime Renaux ed un Jago Geerts che non sa più cosa inventarsi per cercare di avere la meglio del francese, guadagna in alcuni punti della pista, ne perde in altri nel tentativo di cambiare traiettoria e quindi deve riaccodarsi in questo istante al francese.
Spojrzenie oka na tablicę pod jego adresem skierowaną, ale
Cambio di traiettoria anche nella dritta che mette nel rettilineo della pit lane con, attenzione, Geerts che però deve mollare il gas, quindi ancora davanti, mamma mia che errore di Maxime Renaux.
chyba tam nic specjalnego nie można było zobaczyć. Jago Geerts ponownie w ataku. No, tak w sumie rzuca tym motocyklem. Odbija mu te tylne koło. Maxime Renaux no, wyraźnie walczy w tym wyścigu z torem, żeby to się nie skończyło upadkiem ich obu. No i teraz, jak widzimy po różnicy czasowej, Maxime Renaux zajęty głównie odpieraniem ataków Geertsa, nie odrabia straty do Toma Viala i teraz nie, znowu ten metr, te 2 metry z przodu i zamyka Jago Geerts. I Guadagnini znowu z problemami. No więc pożegnajmy się z myślą, że Mattia będzie gdzieś tam na początku drugiej dziesiątki. Dobrze będzie, jeśli no w ogóle będzie w dwudziestce. No może nie aż tak źle, bo za nim rywale są w dosyć dużych odległościach. Ale zyskał na tym Wilson Todd, Emilio Scuteri Włoch, może nawet René Hofer, chociaż on był bardzo daleko, 11, 13 prawie sekund za Guadagninim, więc może nie zdążył.
A jednak zdążył. Pokazuje nam to live timing. Na 18. miejscu Mattia Guadagnini, czyli był tam kilkanaście minut temu 18 i znowu jest 18.
Peccato, peccato e peccato ancora, con l'ultimo minuto che inizia in questo momento, con la posizione che è cambiata alle spalle di Vialle.
A napracował się przy tym naprawdę sporo. No i proszę Państwa, mamy historyczną chwilę Jago Geerts przed Maximem Renaux.
Vedete ora un Jago Geerts, grande protagonista, però con 7 secondi e 6 di ritardo. A 3 giri dalla fine ci vuole un miracolo e ancora di più per andare ad insidiare la prima posizione di Tom, ma grande gara per Jago che
No i zobaczymy, jaka jest różnica. 7,6 sekundy między Tomem Vialem i Jago Geertsem. Do końca już niewiele. Jago Geerts w pogoni za Tomem Vialem.
Recupera pienamente Maxime Renaux, muoverebbe in seconda posizione, non risulta da e in terza
Renault.
Końcowe sekundy regulaminowego czasu drugiego wyścigu MX2. Widzieliśmy przed chwilą, że Mattia Guadagnini po tej kraksie stoi obok motocykla przy torze i można wnioskować, że dla niego ten wyścig się skończył. No i to jest teraz ciekawa historia. On zachowa drugą pozycję w klasyfikacji generalnej. Ma 30 punktów przewagi nad Jago Geertsem. O właśnie, to jest Mattia Guadagnini. Coś tam się chyba stało z kierownicą, z rączką. No więc jeśli Geerts dojedzie drugi, zdobędzie 22 punkty, no to będzie miał 325 i jeszcze mu będzie 7 brakować do Guadagniniego na drugiej pozycji.
Finish line, passati due giri, si saluta il belga della Yamaha numero 97, Maxime Renaux, che ha decisamente mollato, ha lasciato un centinaio di metri perché sicuramente non vuole prendere rischi di portare a casa tanti punti importanti in ottica campionato.
Ale oczywiście to wszystko woda na młyn Maxima Renaux, który no podróżuje trzeci, 20 punktów ze swojej zdobyczy, ale jego przewaga 80 oczek nad Geertsem sprawia, że nawet jak straci w tym wyścigu te dwa do Belga, to i tak niewiele to zachwieje jego prowadzeniem i dobrym samopoczuciem.
Assolutamente, intanto era stato inquadrato per un attimo Mattia Guadagnini che pigiava sul pulsante d'avviamento, ma evidentemente non dava segni di vita la sua moto. Peccato, peccato. Anche
Bardzo powoli Jago Geerts zmniejsza ten dystans do Toma Viala. Na ostatnim okrążeniu, co prawda było to sekundę szybciej, na poprzednim 2,5.
Ale już na 3 okrążenia wstecz to Jago Geerts był wolniejszy o 1,5 sekundy od Toma Viala, więc no, troszkę zależy zapewne, jak tam jest z backmarkerami, jak tam jest z dublowanymi zawodnikami, czy przeszkadzają bardzo, czy trochę mniej. Natomiast Tom Vialle no naprawdę robi bardzo dobre wrażenie. To no, jest taki stary, dobry Tom Vialle z zeszłego roku, kiedy zdobywał Mistrzostwo Świata. No i z tej pierwszej rundy w Orionok, gdzie charakterystyka toru była oczywiście zupełnie inna. Kolejny dubel. Wilson Todd, proszę Państwa, zdublowany.
Viene dato il cartello dell'ultimo giro con Tom Vialle che si invola verso gli ultimi chilometri che mancano, verso la vittoria, verso l'en plein di giornata.
A Wilson Todd jedzie na 14. pozycji, a więc tylko 13 zawodników jest na okrążeniu lidera.
Transita doppiato anche il nostro Emilio Schiumeri, 17ª posizione, non male al suo debutto nel mondiale, mentre Jago
Bardzo dobre osiągnięcie Toma Viala w tej temperaturze i na tak trudnym, wyczerpującym torze.
netto Tom Vialle con Maxime Renaux.
Ostatnie okrążenie, jakieś 1,5 kilometra do mety i wydaje się, że już tam nic poważnego zdarzyć się nie powinno, ale przecież pamiętajmy, że te kolejne potrafią być bardzo zdradliwe. Ostatnie minuty to jednak jest duże zmęczenie, nawet u tak dobrze i świeżo wyglądającego lidera.
Siamo
Znowu strata Jago Geertsa 7,5 sekundy, a już było 6 z paroma dziesiątymi. A więc widać, że Jago także odpuścił, koncentruje się na drugiej pozycji. Maxime Renaux, och, jak on stracił. 14 sekund do Jago Geertsa traci Maxime Renaux. Tak jakby zupełnie uszło z niego powietrze. No i kolejny backmarker za plecami Toma Viala.
Tak, to był Andrea Adamo, więc to dziwna sytuacja. No, jak tak dalej pójdzie, gdyby jeszcze mieli do przejechania ze dwa okrążenia, to by się mogło okazać, że Tom Vialle zostawi za sobą 3/4 stawki. Na jednym okrążeniu zostanie 10. A tak zostało 12 na okrążenia lidera. Jago Geerts 8 sekund straty. Czekamy teraz na Maxima Renaux, który no bardzo, bardzo powoli kończył ten drugi wyścig. No a za nim Kay de Wolf,
Maxime Renaux.
Jed Beaton. No tutaj ostro, ostro jedzie Jed Beaton. No, Kay de Wolf był blisko, ale nie tak blisko. 3 sekundy zabrakło do kolegi z zespołu. Ale piąte miejsce Beatona, no to jest, myślę, to, które mu się z wieku i urzędu należy. Czekamy na kolejnych: Isaac Gifting, Roan van den Moosdijk, ostatecznie po kontuzji wracający Holender na tor. Siódma lokata, potem Thibaut Benistant, po tym pechowym upadku, no proszę, odrobił sporo miejsc. Bastian Böckdam, dziewiąty, brawo, brawo. Konrad Meus, dziewiąty, no jeszcze go nie ma na mecie, poczekajmy. No właśnie, Konrad Meus go jednak wyprzedził. Dziesiąty Böckdam, ale tak jak powiedziałem, to dobre miejsce dla Duńczyka. 11. Liam Everts.
Tom Vialle, massive congratulations. Two totally different races for you, but you got a double race win and your fourth overall victory.
A Tom Vialle jeszcze raz musi odpowiadać na pytania Lizy Leyland.
I had, again a great start, and that helped a lot on the sand, especially on this track. And I just felt a bit better than the first moto.
No miałem dobry start, a potem jechałem dobrze, bo ja rozumiem ten tor, umiem się na nim poruszać.
The first few corners with Mattia Guadagnini was really, really tight. We touched each other. So no, I had a great rhythm, and I'm really happy to win.
Troszkę walka była ciężka, ale potem zdobywałem przewagę, która była na tyle bezpieczna, że
I want to thank the team because they do really a nice job. And yeah, it was a good weekend.
mogłem
Thank you.
Great job. Thanks, Tom.
spokojnie ją utrzymywać. Dobra robota całego zespołu, dziękuję. Tom Vialle wygrywa zatem oba wyścigi.